Günaydın, merhaba, dzień dobry. Kontynuujemy rozmowę i komentarze dotyczące wyborów samorządowych w Turcji. Więc już zapraszam do wysłania kolejnego komentarza i zostania z nami, zaobserwowania nas zarówno na Spotify'u, jak i na YouTube, jak i w mediach społecznościowych, właśnie po to, żeby wiedzieć o Turcji więcej. Więc już teraz zostawiam Państwa z kolejnym komentarzem. Moim Państwa gościem jest dr Konrad Zasztowt z Wydziału Orientalistycznego Uniwersytetu Warszawskiego. Panie doktorze, chciałam prosić o taki krótki komentarz na temat wyborów lokalnych w Turcji. Co według Pana jest wartego uwagi w tych wyborach? Co jest jakimś zaskoczeniem, na co warto właśnie zwracać uwagę, mówiąc o wyborach lokalnych, które miały miejsce w Turcji 31 marca?
Dzień dobry, więc co było ważne w tych wyborach, to oczywiście no, kontrola nad dużymi miastami, którą można powiedzieć utrzymała i rozszerzyła największa partia opozycyjna, czyli Republikańska Partia Ludowa, która już rządziła w dużych miastach, w tych trzech największych, tak, w Stambule, w Ankarze, w Izmirze, tak, ale teraz też no, jeszcze kilka innych miast udało się zdobyć tam stanowiska merów w tych miastach właśnie tej opozycyjnej Republikańskiej Partii Ludowej. No, to oznacza porażkę rządzącej Partii Sprawiedliwości i Rozwoju, porażkę osobiście prezydenta Erdoğana, który sam wywodzi się ze Stambułu i sam kiedyś tam rządził, a w tej chwili, no jak widać, Stambuł już nie popiera w większości tej partii rządzącej, Partii Sprawiedliwości i Rozwoju. No jest też kilka innych partii, które też w innych regionach rządzą, czyli no, tradycyjnie jest to partia nacjonalistyczna, która w niektórych regionach zdobywa władzę, na południowym wschodzie tradycyjnie partia prokurdyjska, demokratyczna partia, przy czym w tej chwili, przy czym w tym regionie, no, jak się sytuacja potoczy, to tutaj trudno powiedzieć, bo po poprzednich wyborach samorządowych, no, w większości miast tamże w tym regionie zamieszkanym przez mniejszość kurdyjską, jednak ci wybrani na merów politycy no nie mogli rządzić, tak, bo władze centralne zarządziły zarząd komisaryczny i I tak naprawdę no, ci sprawujący tam władzę, no, można powiedzieć, że nie mieli w zasadzie demokratycznej legitymizacji swojej władzy. To się może zmienić w tej obecnej sytuacji, ale też wiadomo, że różne problemy tam już się pojawiały, tak w mieście Van zwłaszcza, gdzie partia rządząca próbowała podważyć no, prawomocność tego wyboru właśnie kandydata z partii prokurdyjskiej, Partii Demokratycznej, co ostatecznie wygląda na to, że jednak tak się nie stanie, ale no, napięcia tutaj już były w innych miejscach też, ta ostra walka o to, kto o te głosy też się pojawia. No, widać rzeczywiście osłabienie partii rządzącej, także powiedziałbym jeszcze może tak geograficznie, także ta Republikańska Partia Ludowa, ona zawsze dominowała w regionie Morza Egejskiego i również w regionie Morza Śródziemnego, ale tam no jakby w każdym z tych regionów no, poszerzyła ten swój stan posiadania, tak, czyli też częściowo tutaj w interiorze, w tej już wewnętrznej części kraju, w Anatolii też dużo głosów zdobyła Republikańska Partia Ludowa. No i na południu też więcej niż poprzednio, czyli jest to duża zmiana. No i oczywiście to może mieć przełożenie na kolejne wybory, tak, no sama kontrola dużych miast to są przede wszystkim pozycja tutaj mera Stambułu, Ekrema Imamoglu. No on wyrasta na takiego rzeczywiście silnego konkurenta dla Recepa Tayyipa Erdoğana, no plus kontroluje to największe centrum biznesowe w kraju, tak, także to też będzie bardzo wzmacniać jego partię.